Xella Polska, producent płyt Ytong Panel do szybkiej budowy ścian działowych, oferuje jako jedyna firma na polskim rynku kompleksowe rozwiązanie. Sprzedaje system budowlany wraz z projektem w technologii B I M oraz usługą montażu. Jedną z pierwszych inwestycji realizowanych w taki sposób jest osiedle Novum budowane w Rumii.
Jesteśmy w trakcie realizacji wieloetapowego osiedla Novum w Rumii. Novum to przede wszystkim nowoczesność, dlatego stawiamy na materiały wysokiej jakości. Dlatego też zdecydowaliśmy się na zastosowanie Ytong paneli, które przede wszystkim skracają czas naszej inwestycji, a to właśnie na tym zależy naszym klientom. Są bardzo gładkie, dzięki czemu możemy zastosować tynk cienkowarstwowy, a nie klasyczny gruby tynk, który zabiera nam kilka centymetrów z mieszkania. Jak również panele Ytong mają bardzo dobre parametry techniczne.
Jest to budowa realizowana z materiałów Xella, z Silki, jak również z Ytong Panela.
Dlaczego Ytong Panel jest lepszym rozwiązaniem przy wykonywaniu ścian działowych?
Płyty Ytong Panel to najważniejsze: szybki czas montażu, nawet e, trzy razy szybciej niż w tradycyjnych technologiach, gładkość płyt zapewniająca cienkowarstwowe wykończenie i większą ilość metrów kwadratowych w pomieszczeniu, wysokość płyt dopasowana do wysokości kondygnacji, mniej wody zarobowej w ścianie, ponieważ płyty to duże elementy zbrojone.
Szybkość montażu systemu Ytong Panel zależy od dobrego przygotowania placu budowy i właściwego projektu. Xella oferuje pełne wsparcie w tym zakresie. W dziale projektowym B I M projektanci Xelli tworzą modele trzy D budynku w technologii B I M, jak i odpowiednie plany montażowe, dzięki którym budowa przebiega szybko i sprawnie.
Zapraszamy również projektantów do kontaktu z nami. Jesteśmy w stanie każdy obiekt przemodelować na nasze elementy wielkowymiarowe, między innymi płyty Ytong Panel, ale również Silka Tempo.
Xella Polska dostarczyła na budowę osiedla Novum w Rumii nie tylko innowacyjny system Ytong Panel, ale również usługę montażu płyt przez fachową ekipę.
Jest to nowa forma sprzedaży materiałów Xella Polska. Poprzez ścisłą współpracę z wieloma profesjonalnymi firmami wykonawczymi jesteśmy w stanie zrealizować szereg inwestycji z Ytong Panela w krótkim czasie, w sposób e, profesjonalny.
Dzięki ofercie sprzedaży płyt Ytong Panel wraz z montażem możesz łatwo sprawdzić, jak ta technologia przyspieszy Twoją inwestycję.
Firmy wykonawcze zainteresowane montażem Ytong Panela zapraszamy do współpracy.